Proszę, Ojcze, za nimi, abyś uświęcił ich w prawdzie. Witam Was, kochani, w kolejnym dniu naszych rozkminek. Witam Was w kolejnym dniu naszych refleksji nad Słowem Bożym, nad Ewangelią Janową i zapraszam do wspólnej refleksji. A dziś kolejny raz, podobnie jak wczoraj, słyszymy modlitwę Pana Jezusa, który modli się do swojego Ojca za nas wszystkich, Jego uczniów. Modli się za nas, abyśmy zostali uświęceni w prawdzie. Czym jest ta modlitwa Jezusa? Ta modlitwa Jezusa jest prośbą o to, abyśmy żyli w prawdzie, bo jak wiemy, kochani, tylko prawda może nas wyzwolić. Piękna modlitwa Jezusa zachęcająca do tego, by żyć w prawdzie. Warto sobie dzisiaj zastanowić się i zadać pytanie, czy my rzeczywiście w tej prawdzie żyjemy. Czy my rzeczywiście chcemy tą prawdę przyjmować, którą jest sam Jezus Chrystus. Myślę, że bywają takie prawdy, bywają takie momenty w naszym życiu, gdzie wolelibyśmy prawdę o sobie nie usłyszeć, wolelibyśmy prawdy o sobie nie znać, jak choćby właśnie tą prawdę, że każdy z nas jest człowiekiem grzesznym. Ale właśnie, kochani, dzięki temu, że przyjmujemy prawdę, dzięki temu, że przyjmujemy naukę Jezusa Chrystusa i dzięki temu, że wierzymy Jego Słowu, wierzymy Jego nauce, będziemy żyli w prawdzie. A prawda, jak już to było powiedziane, nas wyzwoli. Życzę Wam i sobie, abyśmy rzeczywiście potrafili żyć w prawdzie, abyśmy rzeczywiście potrafili żyć w tej prawdzie, którą jest Jezus Chrystus i Jego nauka. Życzę pięknej pogody, pięknego dnia i do zobaczenia już jutro w kolejnym dniu naszych wspólnych rozkminek nad Słowem Bożym.